<coughs> Wjeżdżamy z kolejnym filmem, który nie wiadomo... Co ty robisz, Władziuś?
Sorry, ja tak ziewam. Idę po okulary.
Który nie wiadomo, czy się pokaże, bo coś jest nie tak z tymi filmami.
Nie no, ten pierwszy się chyba pokazał.
No się opublikował, ale go nie widać właśnie u nas na tym...
No.
Um, w aplikacji, więc nie wiem, o co chodzi.
Już idę.
Pijemy kawkę, znaczy pijemy, dopiero zrobiłam. To pranie dzisiaj to ma ciężko yy, z tym schnięciem, bo jest, no jest niby ciepło, ale, ale nie ma takiego słońca. A ja liczyłam właśnie na to, że to słońce rano dzisiaj ogrzeje nam te mokre yy, rzeczy. No może być słabo.
Pachnie jakby koprem jakimś, nie?
Mm, coś pachnie, no. Nie wiem, co to.
Tak w ogóle.
No to tak. Mi się
Kwiatki tam w ogóle są posadzone, widzisz? Widzę, że wszędzie.
chyba nie posadzone, same się tam pewnie posiały. W każdym razie
Władek dzisiaj zakatuje tego Chargera, czy nie?
go nie zakatuję raczej.
Władzio dostał w ogóle zaproszenie na, na przejażdżkę też.
Samochodami.
Może trafimy tam dzisiaj?
<clears throat> Nie wiem.
Czy to daleko?
Nie wiem, zobaczymy, w jakiej formie będzie Matylda. No i czy nam się będzie chciało tam iść po prostu w tamtą stronę, nie?
No.
Tak czy siak dzisiaj to bym tak miała taki pomysł, żeby zrobić jakiś obiad w domu. Tylko nie wiem co w sumie, żeby jej było dobrze.
Yy. No dobra. Dobrze, dobrze. A w Prymusie co dzisiaj mamy?
No i nie wiem, jakoś nie mam już ochoty <laughs> na to jedzenie.
Tak?
No.
No ale w sumie tam jest dobre jedzenie, nie?
Nie dobre, ale tak...
Bardzo dobre.
Nie wiem, nie, masz też tak, że jak wracamy skądś w ogóle z jakiegoś wyjazdu, to najbardziej cieszy normalny domowy obiad.
No tak. To fakt, no.
No. I to jeszcze taki zrobiony w domu, rzeczywiście po swojemu, w swojej kuchni.
Mhm.
To ma zupełnie <laughs> jakoś inna, inną, nie wiem, inaczej smakuje, no nie?
Tak, tak, no jasne, że tak. Takie ziemniaczki z mizerią.
Więc ja już tak.
Oj, no.
Jakieś dobre mięsko.
No.
No, właśnie, właśnie. Ogóreczki jak wrócimy, to już będą lepiej niż dobre nawet, powiedziałabym.
O, no tak. No to one już będą...
No.
Mieliśmy wrócić po trzech dniach.
O, już nie marudź, nie marudź.
No nie będą małosolne, tylko już będą
Będą jakie będą. I tak mam nadzieję, że będą dobre.
skiszone.
Mm, jeszcze na pewno sporo zrobimy tych ogóreczków w tym roku. Właśnie trzeba by się tym zająć w sumie.
No. Boże, dwudziestego drugiego lipca już mamy.
Yy. No właśnie trochę nam tak leci za szybko, nie?
Mhm. No ale jesteśmy w Zakopanem. No to i tak z tego się trzeba cieszyć, nie?
No tak, tak.
I się cieszymy.
I się cieszymy. Ja to...
Nie mamy jakiegoś cukru?
Nie. Nie, ale mamy sól, jakby ci to jakoś pasowało. <laughs> Wiesz co, mamy chyba... Nie, nie, miałam torebkę cukru, ale chyba w torebce, a torebkę zostawiłam w domu, więc mam plecak.
Czekaj, może być. A tutaj nie leży cukier?
Nie, jest sól tylko.
Aha.
No.
No to sorry.
Ja w sumie to nie wiem, po co ja sobie tą kawę zrobiłam, bo w sumie to chyba nie mam na nią ochoty.
Yy, jak ci się nie chce trzymać, to ja mogę trzymać. Idziemy zaraz jeszcze na salkę, bo już się Władzio nie może tam doczekać. Jakby co? Co to było?
Ja się muszę pomagać. W ogóle mnie coś kręgosłup boli.
Dzisiaj widziałem post Macieja Stuhra. Gdzieś w jakiejś takiej, na jakiejś łące są, kamperem stoją.
Mhm.
Bardzo fajnie to wygląda. Śniadanko takie, wiesz, na stole jakimś, nie, takim rozkładanym. Super. Ale kamper taka świeżynka.
Mhm.
Naprawdę czadowo.
No. No nam się nie zdarzy w tym roku, bo wynająć kampera to nie jest prosta sprawa, <laughs> jak się okazuje.
No i nie jest też tania, żeby wynająć na taki cały wyjazd, to to jest kupa kasy.
Już to pomijam, no ale w ogóle nie ma takich kamperów, żeby sobie po prostu kliknąć i wynająć.
I żeby mieć pięcioosobowy jeszcze.
No tak.
A tutaj trzeba mieć pięć oddzielnych miejsc u nas.
Tak, do jazdy i pięć do spania, nie?
I to widzę sporo komplikuje, no tak.
Nie, no może nie, jakbyś chciał kupić, to, ża- to żadna komplikacja, no ale jak żeby wypożyczyć, to jest problem, no.
No, ogranicza wybór, tak. Mocno.
No ale dobra, już przestałam się mm, napinać w ogóle, nie wiem, pewnie nic nie wyjdzie z tego wyjazdu już późniejszego, znaczy nie wiem, zobaczymy, no ale nie ma, nie ma sensu chyba się tak już tym...
Tak. Nastawiać? No dobrze.
Szkoda gadać.
<clears throat> Co szkoda gadać.
Nie, nie lubię właśnie gadać o tych planach, zawsze ci to mówię. Nie gadam, nie, nie chce mi się o tym gadać, bo nic o tym z tego nie wychodzi, albo nam coś innego się pojawi na horyzoncie.
No ale to jak to w życiu, no. A u nas to już w ogóle.
No ale ja nie lubię o tym gadać, właśnie nie lubię gadać, bo potem... No.
Dobrze. To tutaj może zróbmy cięcie i widzimy się za chwilę, proszę Państwa. Barbara ochłonie. Hmm?